Partnerem medialnym programu jest Antyradio. Sponsorem programu jest Ceramizer, który regeneruje nie tylko silniki motocykli. Sponsorem programu jest Harley Davidson Twin Peaks Warszawa. Sponsorem programu jest Triumph Polska. Sponsorem programu jest Rebel Horn. Witam w programie Motoślad. W dzisiejszym odcinku na Warsaw Motorcycle Show spotykam Przemka Szafrańskiego. Na specjalnym pokazie Harley Davidson prezentuje modę motocyklową na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. No nie ma takiej imprezy, na której bym się pojawił, na której nie byłoby Przemka. Oczywiście te imprezy, w których pojawiają się sprzęty napędzane czymkolwiek, może nawet i prądem, chociaż obaj nie jesteśmy z wielkimi fanami. Natomiast siedzimy w Segwayu. Sprzęt, który myślę przeskoczy wiele sprzętów tej klasy w Europie.
I to nawet czasami może w dosłownym tego słowa znaczeniu, <laughs> wiesz, przeskoczy. Natomiast ja sam użytkuję na Mazurach taki jeden z pojazdów Segwaya i tak, uważam, że no, ja mam mega zawsze fan, jak wyjeżdżam. Córka tylko gada, nie, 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 Sigiem jedziemy, Sigiem. No dobra, to Sigiem. <laughs>
Ale ten sprzęt, którego używasz na Mazurach, jest specyficzny, bo jest na gąsienicach.
To wiesz, jest błoto, jest bagno, jest torf, trzeba się jakoś przedrzeć w te dzikie ostępy.
Jesteśmy na Warsaw Motorcycle Show i jak się spotkaliśmy, to ja ci powiedziałem, że no trochę tak przygasło, tak ludzie mówią, że impreza taka jakaś mniejsza, mniej ambitna, a ty powiedziałeś jak? Oczywiście, że jest ambitna.
Jak niesamowitne. Ja właśnie uważam, że nie chcę powiedzieć, że rozkwitła, bo ona rok temu była taka, w tym roku jest taka sama. Jest bardzo dużo wystawców, jest bardzo dużo pojazdów, jest sporo premier, jest naprawdę fajnych rzeczy do zobaczenia i bardzo ważne jest to, że jest też bardzo dużo tego to wszystkiego około motocyklowego. Kaski, ubrania, wiesz, jakieś takie, nie wiem, owiewki, ktoś lusterka ma na przykład stoisko tylko z lusterkami do motocykli. Więc właśnie bardzo fajnie, że jest bardzo dużo tego około motocyklowego tematu. Plus nie tylko motocykla, też właśnie kłady, side by side takie, w jakim siedzimy. No, ja uważam, że jest rewelacyjnie. I czterdzieści pięć minut, jak ludzie stali w kolejce w samochodzie, żeby w ogóle wjechać na parking, to oznacza, że jaki schyłek, jakie kurcze osiadanie na laurach, jest fenomenalnie.
Przemek, ja, ja ci powiem tak. Ja zauważyłem dwie wady. I co roku te wady się powtarzają. Pierwsza to jest dojazd, o którym wspomniałeś, czterdzieści pięć minut, ale...
Ciekawe, czy to samo, co ja pomyślę.
A tak, ale zaraz to powiesz, czterdzieści pięć minut. Czy nie można, mając świadomość tego, jak wiele osób tego dnia, w tych godzinach przyjeżdża na targi, dogadać się z policją czy z kimkolwiek, żeby regulowała ruch? To jest jak Władysławowo e, przy zjeździe z Helu. Nikt o tym nie myśli od lat.
A to tak naprawdę wystarczy, po pierwsze, jedne światła przełączyć w tryb sterowania przez policję, czyli włączyć żółte i niech policjanci sterują. A druga rzecz, Nie wiem dlaczego na upartego cały czas pchają jednym wjazdem na parking. Tych wjazdów jest tutaj osiem, a jakby kumulują, przeganiają, że nie wjeżdżaj na inny. Przecież ludzie by mogli sobie zaparkować na innym parkingu, na innej części parkingu, a wszystko spychamy do jednej bramki. No jak jest jedna bramka, to nie jest to polska reprezentacja, że wszystko wpada, ale no jednak jest korek przez to, no.
To jest dramat. No i druga rzecz, jest mnóstwo stoisk, gdzie możemy się czegoś napić, coś zjeść, ale jak człowieka przyprze, to
No to właśnie, to to jest drugi. Korek do toalety. Mając olbrzymie hale, nie dostawi tu to i to i na zewnątrz, czy jakichkolwiek zewnętrznych toalet. No nie, to rzeczywiście, no dzisiaj stałem z dziesięć minut w kolejce. Fakt, no bajera się klei, jest sympatycznie, <laughs> ale to nie o to chodzi, że ja mam dziesięć minut stać, żeby do toalety wejść.
to nie jest ludzkie, to nie jest ludzkie traktowanie waszych gości. A dziecko, dziecku nie wytłumaczysz. W drodze można dziecko pod krzaczek, ale tu jest wykwintnie i elegancko. I tutaj przydałoby się też specjalnie dla dzieci skonstruować takie rzeczy, bo te dzieci uczą się motoryzacji właśnie na takich targach. I co one mają powiedzieć później? Co im się będzie kojarzyło z targami? Ja chcę siusiu, a tu nie ma gdzie. Przemek, wiesz, to, to jest nieludzkie.
Nie, no tak, zdecydowanie, zwłaszcza, że później takie dzieci nauczą się, że na targach nie mogły pójść do toalety i co, i nie przyjdą na targi, jak będą dorosłe.
Trauma.
Trauma, to jest, wiesz, straumatyzować dziecko brakiem dostępu do toalety to nie jest okej. Powiem ci więcej, nawet takie straumatyzowane dziecko będzie omijało dalekim łukiem wszelkie targi, bo pomyślę, o nie, ja nie mogę się załatwiać tam.
Wiesz, to, to jest e, takie skojarzenie na przyszłość, że e, motocykle, kłady, samochody, bo takie targi też tu się odbywają, kojarzą mi się z tym parciem na pęcherz. Ja bardzo przepraszam, że takie tematy poruszamy, ale to jest cholernie istotne dla ludzi, którzy tu przychodzą, płacą za wejście. Efekt końcowy taki, że dziecku kojarzyć się będzie traumatycznie motocykl z brakiem toalety w okolicy. Przemek, e, co cię najbardziej e, rozbawiło na tych targach, a co zainteresowało?
Najbardziej zainteresowało mnie to, że jednak motocykle nie poddają się fali elektromobilności. Tak naprawdę motocykli elektrycznych to na palcach jednej ręki tu policzysz. Więc to jest bardzo fajne, jednak nadal ta etylina tutaj dominuje, wiesz, spaliny i tak dalej. To jest fajne, pierwsza rzecz. Druga rzecz, jak mocno i jak dobrze trzymają się marki te znane, nie wypierane przez, powiedzmy, rynek chiński, to co się dzieje w samochodach na bardzo dużą skalę. Tutaj wystawiło się, jest Harley, jest naprawdę bardzo wielu wystawców i dobrze się trzymają. Pokazują nowe modele, to, to jest cały czas parcie do przodu. A rozbawiło mnie? Najbardziej chyba rozbawiła mnie jedna rzecz, to to, że ludzie nie rozumieją, że współudział w drodze między samochodem a motocyklem jest szalenie ważny dla wszystkich. Mnie to rozbawia, takie dyskusje, czy to, czy tamto. Kurczę, wszyscy ekumenicznie powinniśmy z tych dróg korzystać, po to one są, mamy, mamy ich na szczęście dużo już w Polsce. I, i to jest takie trochę rozbawiające, że jednak ta taka rywalizacja, takie wiesz, nie dzielcie Polaków do cholery jasnej, no.
Ale Przemek, to widać też, to też prośba błagalna. Ja wiem, że siedzicie w samochodzie, w którym macie klimę, w którym jest wygodnie, w którym szemrze muzyka, I koleś, który próbuje delikatnie przejechać między samochodami, bo jest w kurach, bo jest upał, jest mu gorąco, nie ma tej klimy, nie ma tego szemrania muzyki w uchu, tylko silnik własny słyszy. Dajcie mu kawałek drogi. Jak, jak nie zauważycie, że on przyjeżdża, to, to pół biedy, no bo to nie jest robione na złość. Ale sam spotkałem się z przypadkami, kiedy ktoś celowo do prawej, żebym nie mógł przejechać. Błagam, bądźcie cywilizowani. I dziękuję przy okazji tym z Państwa, którzy jeżdżąc samochodami potrafią uchylić się kawałek na bok, żeby ten motocykl przeszedł. Dziwi mnie jedno, że mały samochodzik częściej zagraca drogę bardziej niż ja jadąc Hummerem.
Nie, a wiesz co, no prawda jest też taka, że no, my nie mamy w ogóle, my, to jest największy problem na polskich drogach, że nam się wydaje, że życie na drodze toczy się odtąd do przodu. My nie korzystamy z lusterek zewnętrznych. Wsteczne lusterko to ja mam czasami wrażenie, że można by urwać po, co najmniej połowie użytkowników drogi, a przecież życie drogowe toczy się tam, ale też toczy się tu, też toczy się tam. I...
Mylisz się, życie toczy się tu, na komórze.
No dobra, no to przepraszam, to ja się poddaję pod tak silnym argumentem, ale prawda jest taka, ja na przykład mam odruch, że ja jadąc non-stop patrzę w lusterka, zerkam, rzucam okiem, kątem oka, pilnuję się tej drogi, żeby mieć świadomość przestrzeni i wtedy jak widzę motocykl, nic mi to nie da, jak go zajadę, a jak go puszczę, da mi tyle, że mam już go przed sobą, czyli jeszcze mam większe panowanie nad nim, dla mnie jest bezpieczniej, dla niego jest bezpieczniej, czyli tak naprawdę puszczając motocykl zyskuję, a nie tracę. Ja nie mam kompleksu, wiesz, yy, krótkiego, nie powiem czego i tak dalej, po prostu przepuszczę go, bo dla mnie będzie bezpieczniej, on sobie pojedzie, może dzięki temu, nie wiem, szybciej dojdzie, dojedzie do swojego dziecka, więcej będzie mógł z nim czasu spędzić. Naprawdę, kurde, no empatia jest chyba najważniejszym elementem jeżdżenia i tyle.
A jeżeli jeszcze motocyklista klasyczną lewą w górę podziękuje wam za ustąpienie drogi, to będzie się czuli sprawdzeni i sprawieni.
Będzie na ustach, jak podziękuję, będzie sympatia, że coś miłego się zrobiło, a robić miłe rzeczy jest przyjemnie. Na przykład rozmawiać z Ostrym, o to jest miła rzecz.
A dla mnie rozmawianie z Przemkiem jest też bardzo sympatyczną akcją. Dzięki, Przemek.
Dzięki pięknie, pozdrawiam.
Czym dla ciebie jest ta impreza w Ptaku? To jest, podejrzewam, ten Warsaw Motorcycle Show, to jest takie rozpoczęcie sezonu, czy rozpoczęcie nowego etapu?
Etapu dobre pytanie. Sezonu na pewno. E, Data jest e, bardzo dobra i jest to takie ukoronowanie tego, że zbliża się już sezon. Wszyscy są nagrzani na te motocykle, a Harley wtedy przychodzi i mówi: dobra, słuchajcie, stawiamy największe stanowisko i wszystkim pokazujemy, że tu jesteśmy i robimy to dobrze.
I rządzimy. Wiesz co, ale z wami jest też stoisko doktor Jekyll, mister Hyde. Parę słów na ten temat, bo współpracujecie.
Tak jest i to jest e, bardzo, bardzo ważna informacja dla klientów. Harley, doktor Jekyll, mister Hyde, oficjalna współpraca. To są jedyne w pełni legalne e, wydechy dedykowane do Harley'a Davidsona, które mają homologację i które mogą być zarówno głośne, jak i takie Jakby ustawodawca od nas oczekiwał, ale oczywiście macie możliwość zmiany tego.
Dobrze, ale nie tracimy gwarancji, kiedy zakładamy taki wydech.
Absolutnie nie, robicie tu autoryzowanego dealera, gwarancja jest zarówno jak na motocykl, jak i na sam układ wydechowy, a do każdego układu wydechowego jest dedykowana homologacja z kartą, także jak wyjeżdżamy na zagranicę, nie ma możliwości, żeby ktoś się do nas przyczepił.
Jak rozumiem, w Twin Peaks Harley Davidson można taki wydech zamontować bez żadnego problemu.
Oczywiście jak najbardziej tutaj e, nieskromnie stwierdzę, no Twin Peaks jest najlepszym e, e, tutaj salonem w Polsce, jeśli chodzi o sprzedaż e, tych wydechów. Mamy w tym doświadczenie i co najważniejsze, mamy te wydechy na naszych demówkach. Więc jeśli ktokolwiek z was by to kiedykolwiek rozważał, przyjeżdżacie na jazdę demo, nie dość, że się cieszycie motocyklem Harley Davidson, to możecie też usłyszeć fajny wydech.
E, słówko na temat e, wyglądu tych wydechów, bo ja mm, nie ukrywam, że mam Softaila Deluxa z chromowanym wydechem i chciałbym przy chromie zostać. Czy to jest też możliwe?
Jak najbardziej. Jest pełna w ogóle gama produktowa e, doktor Jekyll, mister Hyde i to nie jest tak, że wybieram sobie z katalogu, o po prostu ten. Nie, możemy sobie wybierać. E, najlepiej to widać w przypadku motocykli C V O, gdzie też mamy w ogóle dedykowane konkretne rozwiązania. E, od tego, czy chcemy mieć chrom, czy dymiony chrom, czy czarne końcówki, czy ścięte, czy owalne, wszystko zależy tylko i wyłącznie do nas, od nas. Mamy cały konfigurator dedykowany tylko i wyłącznie pod te wydechy i tak naprawdę one mogą pasować do naszego customa. Nawet jeśli to jest nasz indywidualny projekt, nadal możemy te wydechy do tego dostosować.
Wracamy do Twin Peaks Harley Davidson Warszawa. E, wszedłem tam ostatnio. Ściany pozabudowywane na czas remontu. Idzie jakaś fala potwornego rozwoju.
Tak, słuchajcie, już niebawem e, będziemy mieli jeden z większych salonów e, na naszym rynku. Przebudowywujemy się. Co najważniejsze, e, Harley w ostatnich latach zmienił swoją wizualizację i komunikację. I ten pakiet, który my wprowadzamy w naszym dealerstwie, będzie tym najnowszym, najbardziej aktualnym pakietem, e, jaki Harley wprowadza. Nowa komunikacja, nowa wizualizacja, co najważniejsze dla Was. Największy w tym momencie w Polsce serwis Harley'a Davidsona, siedem podnośników przygotowanych dla wszystkich klientów, no i dwa razy większa powierzchnia na dwa razy więcej motocykli dla Was.
Jak rozumiem, zimowanie też wchodzi w grę.
Jak najbardziej. Co do zimowania, to nie tylko zimowanie, bo jest wiele opcji, chociażby pozostawienia motocykla i od razu na początku sezonu z pakietem już serwisowym, więc absolutnie wszystko.
Żyć, nie umierać. Przejdę jeszcze do jednej drobnej kwestii pod tytułem jak zrobić, żeby stać się właścicielem Harley'a. Bo jest kilka opcji. Opcja pierwsza to przyjść kupić. Opcja druga leasing, ale jeszcze można na inne sposoby zabezpieczyć sobie taki pojazd.
Powiem tak, generalnie rzecz biorąc, wszystko to, co dzisiejszy świat wymyślił, zarówno finansowy, jak i leasingowy, et cetera, jest dostępne od ręki. Czyli e, chcemy wypożyczyć Harley'a na dłuższy okres, nie ma problemu, mamy rental. Może być to tydzień, może być to dwa, może być to miesiąc. Chcemy najem długoterminowy? Nie ma problemu, może być to najem długoterminowy. Kredyt, leasing, e, kredyt z odroczoną płatnością, z karencją, raty trzydzieści trzy razy trzydzieści trzy, dwa razy pięćdziesiąt, absolutnie wszystko. Nic nie stoi na przeszkodzie, żebyście mogli w tym roku kupić nowy motocykl.
I to wszystko na miejscu.
Wszystko na miejscu, jak najbardziej. Ponad siedemdziesiąt motocykli na samym początku sezonu czeka u nas na magazynie. Cokolwiek byście nie chcieli, jest to dostępne od ręki.
Powstaje pewien projekt motocykla, który powstanie właśnie w Twin Peaks Harley Davidson.
Jak najbardziej. Naszym pomysłem, żeby wyjść do ludzi, żeby pokazać, że Harley Davidson to, to nie są tylko motocykle, bo to nie lubię nigdy mówić, że Harley to jest produkt. Nie, to nie jest produkt, to jest nasza wizja, wizja naszego motocykla. Dlatego bierzemy Softaila, najpopularniejszy, najbardziej lubiany przez was model, rozbieramy go całkowicie, zostawiamy tylko ramę, silnik, niektóre elementy zawieszenia i elektryki i przerabiamy go od początku do końca, będzie przemalowany, będzie przebudowany, tak żeby pokazać wam, że tak naprawdę zakup motocykla to dopiero początek waszej przygody z Harley'em i to będzie nasz pierwszy taki od początku do końca nasz indywidualny projekt, nie tylko dla was, bo dla was już robimy motocykle od kilku lat i naprawdę wielkie przeróbki, ale postanowiliśmy tak wyjść z naszą inicjatywą, żeby wam pokazać, że można coś takiego zrobić.
Proszę Państwa, jak mówiłeś, to jest nowe, to jest pierwszy raz, no to właśnie za chwileczkę zobaczycie pokaz na stoisku Harley Davidson. Ciekawie będzie, jak, my, jak myślę.
Będzie ciekawie zdecydowanie, to jest fajna inicjatywa ze strony Harley'a, żeby wprowadzać trochę więcej energii. Większość producentów po prostu zostawia motocykle i macie, macajcie, oglądajcie, koniec. Nie, my wprowadzamy trochę więcej życia. To też mieliśmy przyjemność o rozmawiania o tym, jak Harley zbudował swoją wizualizację na EICMie. I to jest fajne, bo Harley wychodzi właśnie z tą taką bezpośrednią komunikacją. Nie tylko my, marka, motocykle, niech się dzieje. Nie, to przede wszystkim wy, nasza marka i nasze wspólne motocykle.
Zapraszam na pokaz. Voila!